Saunarium jest bardzo ważną częścią kompleksu, jaki chcemy w tym miejscu e, zbudować, e, ponieważ e, oprócz wybudowanej krytej pływalni, saunarium, za chwilę będziemy przystępować do kolejnych elementów modernizacji całego stadionu, jak sztuczna płyta, nowy budynek, który będzie pomieszczeniem szatniowo-sanitarnym dla sportowców, więc cały kompleks tego miejsca będzie albo wybudowany, albo zmieniony. Saunarium, jak widzimy, chcemy skończyć w najbliższych miesiącach, czyli mamy chęć we wrześniu, czyli w okresie takim już jesiennym otworzyć, żeby mógł tworzyć cały kompleks z naszym krytym basenem, a pozostałe elementy stadionu, czyli sztuczna płyta jest już zaprojektowana, wniosek złożony do Ministerstwa Sportu i oczekuje na możliwość dofinansowania, a pozostałe elementy są projektowane. Sześć, sześć pomieszczeń, sześć komór, które będą służyły do rekreacji i odpoczynku. Sauny, ale również pokoje czy pomieszczenia takie jak tężnia solankowa, pokój relaksu z dużą ilością słońca i zieleni, ale też bardzo ważnym elementem tego saunarium jest to, że z tego saunarium będzie można wyjść na zewnątrz. Czyli to nie będzie tylko zamknięty obiekt, tylko przeszklony i będzie również można w okresie e, zimowym, co jest bardzo ważne w saunie, wyjść, mam nadzieję, na śnieg. Jeżeli chodzi o pracę, to mamy trochę opóźnień ze względu na no, silną zimę, a to jest obiekt zewnętrzny, więc tutaj mieliśmy trochę przestojów. Finansowanie e, ponad trzy miliony, prawie cztery miliony e, złotych. Jeżeli chodzi o ten obszar naszego miasta, to oprócz krytej pływalni, saunarium, modernizacji stadionu, e, chcemy przeznaczyć działkę, e, która jest obok, pierwszy raz w historii gminy w przetargu dedykowanym. To znaczy, że przetarg odbędzie się pod warunkiem, że inwestor kupi ją z przeznaczeniem takim, jakim jest w przetargu, czyli w tym przypadku hotel, pensjonat, czyli część taka, która jest bardzo ważna dla tej części sportowej, e, która da możliwość pobytu drużyn, ale również e, osób indywidualnych jako goście.
Bardzo ważnym elementem to są parki, które robimy i tutaj mamy obok również te parki zmodernizowane. Został nam jeszcze jeden park do zrewitalizowania oraz miejsca e, właśnie takiej infrastruktury e, rowerowej. Pozyskaliśmy środki z L G D Ku Wsi, e, gdzie w trzech miejscowościach na terenie naszej gminy, w Jaworku, w Bobolicach i Tarnowie, wybudujemy takie miejsca odpoczynku z ławkami, ze stacją naprawy e, rowerów, z koszami, ale też, co istotne, e, z kamerami, żeby nie była ta infrastruktura, która zostanie wybudowana i ma służyć, nie była zniszczona.